Drodzy Państwo, dzisiaj chciałem Państwu zaproponować, czy poradzić, w jaki sposób sobie radzić z materiałami, z elementami znormalizowanymi, które posiadają różne wersje materiałowe. Zwróćmy uwagę może na połączenie śrubowe. Chciałbym przymocować ten oto silnik napędowy tej platformy obrotowej do podstawy tej platformy. Mogę skorzystać na przykład z połączenia z generatora połączeń śrubowych, gdzie wystarczy, że zdefiniuję płaszczyznę początkową, wskażę istniejący otwór, zdefiniuję płaszczyznę końcową. Program automatycznie już nam jakby przystępuje do generowania czy definiowania tego właśnie otworu dla tych połączeń. Możemy też dodać nasze elementy złączne, które bierzemy na przykład z bazy danych materiałowych, na przykład niech to będzie śruba z łbem gniazdowym. Możemy dobrać sobie jej tutaj odpowiednią długość. Możemy też dodać jakąś podkładkę. Załóżmy, że to będzie tego typu połączenie. Może jednak skorzystamy z takiego połączenia śrubowego. I zwrócić uwagę, że tutaj w tych wszystkich elementach, które mamy, tak naprawdę korzystamy ze standardowych elementów znormalizowanych. W obliczeniach, w oknie dialogowym obliczeń mamy tu możliwość na przykład do obliczeń użycia materiału użytkownika i wprowadzić sobie własny materiał, ale tak czy siak, element, który jest pobierany tutaj w tym momencie z okna dialogowego, nasze połączenie jest w szyku, więc zdefiniujemy sobie też wszystkie od razu automatycznie połączenia, są tak naprawdę brane z bazy danych elementów znormalizowanych i wszystkie z tego typu elementy, jeżeli sobie nawet gdzieś tam głęboko się do nich dokopiemy, to się okaże, że dane elementy są wszystkie wykonane z tego samego materiału, czy na przykład ze stali miękkiej i nie mamy nawet możliwości zmiany materiału na zupełnie inny. Co oczywiście przekłada się dalej, że możemy mieć błędne obliczenia masy, jeżeli wykorzystujemy śruby na przykład zupełnie wykonane z innego materiału. Co zrobi, że można było wykorzystać takie elementy z Content Center, ale wraz z możliwością dobrania sobie materiału. Są dwie metody, a właściwie jedna, jeżeli chcemy korzystać z połączeń śrubowych, z generatora połączeń śrubowych Design Accelerator. To, co musimy zrobić, to otworzyć sobie edytor Content Center. Proszę pamiętać, że musimy mieć tutaj oczywiście zdefiniowaną jakąś wcześniej, może pokażę jeszcze dla przypomnienia, gdyby ktoś się zagubił, w zarządzaniu, w naszym projekcie musimy mieć wcześniej zdefiniowaną jakąś dostępną bibliotekę do zapisów. W moim przypadku taka biblioteka nazywa się test. Proszę zobaczyć, ona ma zapis odczyt włączony. Jest to moja biblioteka, do niej będę mógł się odwoływać, jakby zapisywać nowe wersje elementów znormalizowanych. Więc wracając do Do naszego edytora Content Center. Zresztą coś mi zwariowała myszka przez moment. Odnajdujemy tą naszą normę. Proszę zobaczyć, pod prawym klawiszem myszy pojawia się, jest taka funkcja, która nazywa się przewodnik materiałowy. Dzięki tej funkcji jesteśmy w stanie zdefiniować sobie, co chcemy zrobić. Tak jak powiedziałem, są dwie metody. Gdybyśmy chcieli, nie korzystamy na przykład z elementów z Design Acceleratora, możemy wybrać drugą metodę, gdzie możemy sobie rozszerzyć liczbę dostępnych wersji materiałowych w Content Center do dowolnej liczby materiałów, z których dane śruby są wykonywane. W naszym przypadku musimy jednak zrobić sobie kopię tej istniejącej rodziny śrub i możemy to do wyboru opcję, rodzina niezależna lub zależna. Ja proponuję korzystać z rodziny niezależnej, ponieważ rodzina zależna jak gdyby zawsze zachowuje połączenie z oryginalną. Co w przypadku, gdybyśmy na przykład, nie wiem, upgrade'owali Inventora i zostałyby nadpisane nowe biblioteki, automatycznie te informacje by zostały przerzucone na kopię, która jest zależna, no i moglibyśmy stracić informacje, nasze ustawienie, które mieliśmy. Załóżmy, że skorzystamy z rodziny niezależnej. Program pyta się, do której biblioteki możemy zapisać te elementy. No mamy jedną możliwą do wyboru, tylko biblioteka o nazwie test jest do zapisu. Tu możemy wybrać sobie materiały, które będą wykorzystane. Załóżmy, że chcemy skorzystać na przykład z materiału, na przykład z tytanu. Śruby muszą mieć odpowiednią wytrzymałość, skorzystajmy z takiego materiału. Chcemy, żeby ten do naszej biblioteki na końcu został dodany przyrostek z nazwą materiału i po chwili program nam buduje kopię naszej śruby, naszej rodziny śrub. Proszę zobaczyć, ona w tym momencie powinna się pojawić w bibliotece test. Mamy bibliotekę, element o nazwie naszej normy oraz dodanym przyrostkiem na końcu tytan. W jaki sposób możemy teraz to wykorzystać? No jeżeli będziemy budować od nowa połączenie śrubowe, to wybierzemy sobie z listy lub też możemy na przykład wykorzystać funkcję chociażby edycji połączenia śrubowego przy użyciu Design Accelerator i na przykład z listy elementów wybrać sobie nową bibliotekę o nazwie Tytan. Zapisujemy i widzimy, że już mamy w tym momencie nowy element o nowym materiale, to samo połączenie śrubowe i możemy na przykład też wziąć, zobaczyć sobie w iProperties, że ten element ma zupełnie inną materiał, więc automatycznie też ma zupełnie inne właściwości fizyczne. No i jeżeli będziemy robić jakieś obliczenia masowe dla naszego elementu, będziemy mieli pewność, że nowa masa użytych elementów będzie brana pod uwagę w Inventorze.
Mam nadzieję, że uda się Państwu dzięki tej funkcji, tej funkcjonalności w jakiś sposób opanować elementy znormalizowane, których wiecie, że wykorzystujecie po prostu zupełnie inne materiały niż te, które są zdefiniowane w bibliotece Content Center. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.